Wyważarka osobowa Brianz S T D czterysta dwa. Brianz S T D czterysta dwa to półautomatyczna wyważarka do kół. Służy do wyważania kół samochodów osobowych i dostawczych. Wyważarki Brianz posiadają wysokiej klasy oprzyrządowanie, co gwarantuje nam najwyższą precyzję wyważania. W wyważarce zastosowano bezpieczny start, dzięki któremu wyważarka rozpoczyna pracę dopiero po zamknięciu osłony. Wyważarka jest niezwykle dokładna dzięki zastosowaniu niezwykle precyzyjnych czujników wag, co gwarantuje wyważenie koła z dokładnością do jednego grama. Prezentowany model obsłuży koła o średnicy do dwudziestu sześciu cali. Dzięki wysokim parametrom technicznym bez problemu wyważymy koła do pojazdów osobowych i dostawczych. Wprowadzenie parametrów koła odbywa się za pomocą intuicyjnego pulpitu sterującego, na którym znajduje się prosty i czytelny wyświetlacz L E D, z którego bez problemu odczytamy gramaturę niedoważenia koła.